Idziemy na korty zobaczyć. trzydzieści sześć stopni, ale odczuwalna trzydzieści osiem.
Nie jest tak źle, bo nie jest wilgotno i po prostu się tak nie pocisz, tak jest, jest okej.
Tak sucho, nie? No, ale jutro jeszcze ma być tak gorąco i potem jak już się zacznie turniej, to ma być dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem, także
No jak w Polsce, nie? Norma.
do Zielonej przyjedziemy i będzie chłodno.
<laughs> Będzie mróz trzynaście w nocy.
O, patrz jaki napis. Take your tennis to the max. <laughs> Korty jak na takiej pustyni.
To jest pustynia, to jest Egipt.
Jak, jak w Egipcie. Na, na tych kortach się gra.
Tu, tu gramy jak w Belfaście.
Przyjechaliśmy do, na Cypr, żeby grać na sztucznej trawie.
<laughs> Jak w Belfaście.
Ale przynajmniej patrz, jakie zadaszone fajnie. Jest cień.
No to nie jest fajne, bo jak zaraz byś się go topspina, to dupa.
Nie no, światło cienie też są straszne, nie?
No.
I piłka ginie. No idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Max Tennis School Academy. Janek, ma jak Max, to trzeba grać na Maxa, wiesz? trzydzieści osiem stopni i gramy na Maxa.
Te wyglądają lepiej niż...
O, tu mini tenis. O, i beach, volleyball.
No.
Tu ścianka, Tennis Europe. Ale Sahara.
Zawsze sobie ktoś w mini, w mini tenisa pogra.
Normalnie Sahara tu jest.
Boże, jaki god.
A tu jakieś kontenery. O, tak to wygląda. Puchary szykujesz?
No nie, ja tylko myślę, że jak tu zostać taki gigant, to jak my to przywieziemy?
To będziesz, jak jeszcze będziesz grał singla i debla i weźmiesz, będziesz miał kolejne dwa, to się nie spakujesz. Będziemy mieli nadbagaż. Dobra, ale najpierw trzeba grać, nie?
Dopłacić. No taki puchar za dziesięć euro.
Dobra.
Dzisiaj nie ma niestety kortu na trening, ale zrobimy sobie tutaj na małe pola dużo czucia, technika, trochę kick serwisu. Wczoraj i przedwczoraj udało nam się zagrać i zagraliśmy trochę na punkty. I Janek, pierwszego dnia ile było? cztery jeden dla mnie? Nie. Drugiego dnia było cztery jeden dla mnie, a pierwszego też jakoś tak, nie?
No, nie. To, to wtedy to było dwa zero czy jakoś tak. Ale były zacięte gemy, nie?
I, a wcześniej było cztery jeden dla mnie, nie? cztery jeden.
No jakoś tak.
No jak dobrze serwujesz, no to masz szansę.
Tak, ale za pierwszym razem w ogóle nic nie serwowałem, a i tak jakimś cudem gema wygrałem. Bo mi tata tam zrobił niewymuszony.
No ale... Tak, ale serwis robi robotę, nie? Jak serwujesz i, i mało błędów i przejmujesz inicjatywę, no to masz szansę, nie?
Brawo. To poprawiłeś się, wtedy były trzy, teraz dwa. No ale z, ale z nim się tak, to tak nie jest, że się na gemy gra, nie?
No, mogło być jeden.
Ty chcesz po prostu wygrać, a nie żeby dać mu jak najmniej gemów chyba, nie? Czy jak?
No, jak już prowadziłem trzy zero, to już tak tylko, tylko o tym myślałem, żeby wygrał jak najmniej, żeby mi U T R po prostu poszedł. Bo przez to, że wiem, że jest U T R, to jak ja teraz, nawet jak gram z kimś dużo słabszym, to się nawet stresuję czasami, że przegram trzy gemy albo cztery.
No ale jest większa motywacja, żeby grać do końca, nawet jak wygrywasz wysoko, nie?
No.
Okej.
No, tak, tak, tak.
Powtórka z finału z poprzedniego tygodnia. Wczoraj w półfinale Janek zagrał bardzo dobry mecz. sześć zero, sześć dwa, znowu z tym samym, co grał w półfinale w poprzednim turnieju. Chociaż tym razem go już znał i, i, i pewnie się czuł i mm, starał się po prostu zagrać jak, jak najlepiej. No i teraz finał znowu z tym samym. No i też postara się zrobić to lepiej niż na poprzednim turnieju, gdzie miał sześć zero, jeden zero i sobie skomplikował mecz. Zobaczymy, czy tutaj będzie skoncentrowany od początku do końca. Taki jest cel i założenie. Kończy się finał i szybko na samolot. Lecimy do Poznania. Potem mamy wieczorem pociąg do Zielonej Góry. Jutro trenujemy w Zielonej i pojutrze pierwsza runda Mistrzostw Polski do lat czternastu.
Kończy się nasza przygoda z Cyprem. Szybko coś złapaliśmy do jedzenia. Janek złapał na łeb, na szyję taksówką i udało się w ostatniej chwili, także wsiadamy do samolotu, lecimy do Poznania. I co, Janek? Dwa turnieje wygrane. Wygrałeś wszystko, co grałeś. Teraz Mistrzostwa Polski. Będziemy walczyć.